Jest mi niezmiernie miło kolejny raz uczestniczyć w inauguracji roku akademickiego na Wydziale Inżynierii Materiałowej i Ceramiki. Szczególnie dzisiaj byłem rzeczywiście zainteresowany tą dyskusją, która aktualnie ma jeszcze miejsce na temat takiej drogi do neutralności klimatycznej. Eliminacja dwutlenku węgla w procesie produkcyjnym, czy cementu, czy materiałów budowlanych, no jest możliwa. I tutaj rola Akademii Górniczo-Hutniczej, rola Wydziału Inżynierii Materiałowej i Ceramiki jest na pewno niezmiernie duża.
Życzę wydziałowi, żeby wymyślił, czy też jego pracownicy wymyślili nowe spoiwo, które zdominuje budownictwo na świecie. Wszyscy walczymy o to, aby emisyjność z materiałów budowlanych zmniejszyć, więc pozostaje pole do popisu właśnie naukowców, badaczy z Wydziału Ceramiki, yy, polegające na tym, żeby wymyśleć nowe spoiwo.
Bardzo mi miło uczestniczyć w inauguracji roku akademickiego jako jeden z absolwentów tego Wydziału Inżynierii Materiałowej i Ceramiki. Ja bym chciał przede wszystkim życzyć jednego tak naprawdę, żeby ten rok akademicki był stacjonarny. Myślę, że to jest tak naprawdę najważniejsze.
Pracując dwadzieścia lat w branży szklarskiej, no z siłą rzeczy mamy kontakt, wszystkie zakłady szklarskie, z najważniejszym wydziałem w Polsce, który się szkłem zajmuje i dlatego te relacje są i zawodowe.
Przy nas wychowują się nowi adepci, nowi młodzi ludzie. Tych ludzi trzeba już odpowiednio przygotowywać, z czym mogą się w przyszłości zderzyć w przemyśle, żeby w jakiś sposób co najmniej ich zainteresować, żeby też uczestniczyli i potraktować ich jako przyszłą, bardzo fachową kadrę, żebyśmy wspólnie mogli w cudzysłowie nad tą materią ludzką w przyszłości popracować, abyśmy mieli godnych następców, którzy mogliby też realizować pewne swoje w przyszłości marzenia.
Studia to najpiękniejszy czas, co oczywiście no potwierdzam. Udało mi się też nawiązać bardzo bliskie relacje z profesorami, które utrzymuję do dzisiaj. Nawet no dzisiaj miałem też no przyjemność się spotkać z kilkoma z profesorów, którzy no de facto byli architektami mojej kariery zawodowej, z czego też no bardzo się cieszę. Ta współpraca praktycznie w każdym roku owocowała jakimiś badaniami lub też udziałami w targach pracy, czy też bliską współpracą z absolwentami. Chciałbym Wam, studentom, życzyć dużo radości, dobrego bilansowania nauki i korzystania z uroków no, tak pięknego miasta, jakim jest Kraków. Wszystkim prowadzącym chciałbym życzyć pełnych sal wykładowych i nam wszystkim chciałbym życzyć tego, byśmy zostali w pełnym zdrowiu, byśmy się mogli coraz częściej spotykać, nie tylko no wirtualnie, ale tak właśnie jak dzisiaj twarzą w twarz.
Jesteśmy producentem betonu komórkowego. W Polsce produkowane jest około pięć przecinek siedem miliona metrów sześciennych betonu komórkowego. Wprowadzamy w zakładzie pełną automatyzację i dlatego będziemy się posiłkować właśnie tym wydziałem. Ja zawsze wyznaję zasadę, że teorię, którą mają profesorowie, jak to poprzemy naszą praktyką, to to daje bardzo dobre efekty i bardzo dobre skutki.